Cześć, witam wszystkich zainteresowanych robieniem zdjęć. Dzisiaj pokażę Wam szybką, wręcz przyjemną edycję i poprawki zdjęcia Daniela z sandaczem. Zrobię to schematycznie, bez wnikania w szczegóły i szczególiki i bez próbowania wielu możliwych opcji obróbki tegoż zdjęcia. Podkreślam, program nazywa się Photoshop Express, jest bezpłatny i przeznaczony na platformę Android. U mnie w tej chwili działa na tablecie Galaxy S4. Program posiada niezliczoną ilość opcji, łatwych do użycia i generalnie jest zoptymalizowany dla publikujących w social mediach. No to co? Działamy! Ze swojej biblioteki zdjęć odpalam zdjęcie Daniela z sandaczem. Jak widzicie, zdjęcie jest na granicy przepalenia w jasnych partiach, zarazem posiada dość kontrastowe przejścia pomiędzy światłem i cieniem, co widać pod rybą oraz w szkłach okularów. Zobaczymy, co da się z tym zrobić w prostych czynnościach. Wybieram zakładkę poprawki. Tutaj wybieram kartę białe, czyli zajmę się najjaśniejszym światłem, na łuskach. Teraz suwakiem ściągam tak zwaną nadwyżkę światła, obserwując zachodzącą zmianę. OK. Teraz pokazuję zdjęcie przed korektą i po korekcie. Może być. Teraz zajmę się czernią i cieniami. Wybieram odpowiednią kartę. Suwakiem jadę na plus i widzimy, jak głębokie cienie zamieniają się w rozjaśnione. Widać to także na okularach. Pokazały się oczy. Według mnie zdjęcie diametralnie zmieniło swój wygląd na korzyść w odbiorze. Przed i po. Teraz jeszcze raz zerknę na czernie, ale to już kwestia gustu i upodobań dotyczących estetyki działania. Teraz przed i po. Teraz wybieram kartę kontrast. Zobaczymy, co tutaj można poprawić lub przedobrzyć. A teraz oddalam i przyglądam się poprawkom. Wskakuję na zakładkę kadrowanie. Wiem, że Daniel publikuje w social mediach, więc proponuję proporcję obrazu 16:9. Zobaczymy. Teraz przytnę zdjęcia według własnych upodobań, ewentualnie według potrzeby. Na tym etapie każdy z Was podejmuje swoją decyzję. Tutaj macie do wyboru bardzo dużo tak zwanej proporcji obrazu. Niektóre są podane w proporcjach, a inne w postaci nazw poszczególnych platform w internecie. To zdecydowanie ułatwia wybór. Wystarczy zwyczajnie kliknąć wybraną opcję.
Przechodzę na ostatni ekran programu. Tutaj mamy do wyboru ostatni etap postępowania ze zdjęciem. Możemy zapisać go w najróżniejszych miejscach w komputerze. Ale nie tylko w komputerze, także w swoich miejscach w sieci. Tutaj możemy wybrać stopień kompresji zdjęcia. Pamiętajcie proszę, że najwyższa kompresja trochę masakruje obraz. Tę opcję należy z namysłem wybierać. Tu z kolei mamy do wyboru rozmiar zdjęcia finalnego. Bardzo przydatna opcja. O, proszę, zobaczcie, ile tutaj opcji do zapisania zdjęcia. Coś wspaniałego. Wszystko w jednym miejscu. I to na tyle, kochani. Pamiętajcie proszę, że aby poprawić jakość swojego zdjęcia, nie musicie kupować drogiego laptopa, a wystarczy tablet lub nie najgorszy smartfon. Najważniejszym jest, abyście nauczyli się dostrzegać zdjęcie dobre i zdjęcie złe, bo bez tej umiejętności ani rusz. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.